Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochane w kolejnym naszym odcinku. Elegancja i styl to kluczowy element naszego wyglądu, który może znacząco wpłynąć na nasze samopoczucie, jak również pewność siebie oraz to, jak jesteśmy postrzegani przez innych. Moda nieustająco zmienia się, a klasyka harmonijnie stapia się z nowoczesnymi trendami, tworząc interesujące stylizacje. I w dzisiejszym odcinku pięć takich kluczowych elementów właśnie garderoby w stylizacjach letnich. Zostańcie ze mną do końca. Ja nazywam się Ela Chrzanowska i jestem osobistą stylistką. Mówiąc wprost, łączę ludzi z ubraniami. A to jest miejsce, gdzie dzielę się swoim doświadczeniem z zakresu ubioru i stylizacji. Jeśli jesteś na etapie właśnie porządkowania swojego osobistego stylu, to zasubskrybuj mój kanał, będziesz ze mną w ten sposób na bieżąco. Zapraszam serdecznie. Biała koszula to klasyk, który znajduje się prawie w każdej szafie. Jeśli się mylę, to dajcie znać, kto nie posiada białej koszuli, ale ja uważam, że warto ją mieć. Dlaczego? Bo jeśli nie wiesz, co na siebie założyć, to biała koszula rozwiązuje ten dylemat. Ona fantastycznie się łączy praktycznie z każdym dowolnym innym elementem ubioru właśnie dolnym. I dzisiaj mamy różnorodność fasonów białej koszuli. Mamy koszule bardziej taliowane, oversize, z opadającym rękawem, z regularnym rękawem, z dłuższym mankietem, o różnych kołnierzykach i naprawdę możemy dobrać idealną białą koszulę do swojej sylwetki. Za chwilę już zobaczycie kilka moich propozycji na lato właśnie z białą koszulą. Moja propozycja połączenia koszuli to mm, zestawienie ze spódnicą we wzór. Ta spódnica, którą mam na sobie, ona ma biało-granatowy wzór, taki ciemny granat, gdzie może wydawać się, że jest biało-czarna. Ale o co chodzi z tą białą koszulą? Biel jest kolorem neutralnym i ona będzie tak naprawdę łączyć się z każdym jednym kolorem. I uważam osobiście, że to jest właśnie fenomen tej koszuli właśnie, że dzięki temu pasuje do każdego koloru. Kolejnym atutem białej koszuli jest to, że ona zawsze odświeża. No, to jest również taki fenomen właśnie bieli, że biel odmładza naszą urodę i w wieku właśnie dojrzałym warto sięgać po biel. I tutaj właśnie chcę wspomnieć, jeśli kogoś interesuje tematyka analizy kolorystycznej, to mamy różne odcienie bieli i warto wybierać odpowiedni odcień bieli zgodny z naszym typem urody. Ta stylizacja jest propozycją do pracy biurowej, na spotkania biznesowe. Możemy w niej również śmiało pójść na obiad niedzielny do kawiarni. Ona zdecydowanie należy do stylizacji bardziej takich eleganckich.
Druga moja propozycja białej koszuli to połączenie ze spodenkami i obuwiem sportowym. No i niewątpliwie jest to stylizacja casualowa do biegania, do załatwiania różnych spraw. No ale oczywiście jeżeli mamy pracę, gdzie nie obowiązuje dress code, to możemy również śmiało ubrać się tak do pracy. Na przykład w moim przypadku e, mogę tak się ubrać i powiem Wam szczerze, że osobiście bardzo dobrze się czuję właśnie w tym zestawieniu. I na chwilę jeszcze wrócę do koszuli. Tę, którą mam na sobie, ona jest męska i powiem Wam szczerze, że ja lubię męskie koszule, bardzo dobrze się w nich czuję, z tego względu, że zazwyczaj koszule męskie mają trochę lepsze szycie. Jeśli bym tutaj miała tak podpowiadać osobom tak ogólnie co do wyboru właśnie koszul, to na przykład osoby, które mają duży biust, to warto wybierać koszule, które mają przyszyty guzik w najszerszym punkcie właśnie biustu. Marka Wólczanka ma też właśnie tak, że te guziki są schowane, jest dodatkowo taki mały guziczek i to właśnie sprawia, że ona nie będzie nam się rozchodzić, że nie musimy brać dodatkowo dwóch rozmiarów, o dwa rozmiary większą. Spódnica ołówkowa to również klasyk, który warto posiadać w swojej szafie. Jest ona ponadczasowa i ta spódnica dzięki właśnie swojemu fasonowi sprawia, że wygląda bardzo dobrze na wielu sylwetkach. I jej klasyczny krój sprawia, że posłuży nam na wiele lat i sprawdzi się do wielu stylizacji. I tu moja pierwsza propozycja w połączeniu z granatową lnianą koszulą i do tego granatowe szpilki i granatowa torebka. Można powiedzieć, że tak bardzo zachowawczo, ale też elegancko. Niewątpliwie jest to taka stylizacja formalna. Sprawdzi się w pracy, gdzie mamy właśnie narzucony dress code, bo nie w każdej pracy możemy sobie pozwolić na odsłanianie ramion, na chodzenie w sandałkach. Z racji tego, że lubię biel, wybrałam również właśnie białą spódnicę, ale jeśli chodzi o kolorystykę, no to również jest to indywidualna kwestia, bo inna osoba będzie wolała na przykład granatową, beżową czy szarą. Te połączenie kolorystyczne, które ja mam na sobie, jest ono tak zwane blokowe i, i sprawdzi się ono na osobach, które mają większą górę, na przykład biust albo szersze ramiona, a drobniejszy dół. To w ten sposób właśnie fajnie tutaj sobie możemy zrównoważyć sylwetkę. Oczywiście ja włożyłam koszulę do środka, ale są osoby lub sylwetki, które będą bardzo dobrze wyglądały w koszuli właśnie wypuszczonej.
Spódnicę ołówkową również śmiało możemy wykorzystywać w stylizacjach casualowych i tutaj moja propozycja to zestawienie z kolorowym t-shirtem. Kolorowy t-shirt zawsze się świetnie sprawdzi właśnie do spódnicy ołówkowej w sytuacjach, kiedy ona posiada właśnie kolor neutralny, biały, granatowy, czarny, szary czy beż. I jeszcze jedno zdanie właśnie tutaj odnośnie spódnicy ołówkowej, to warto zwrócić uwagę na długość. Moja kończy się tuż za kolano i jest to taka klasyczna długość spódnicy ołówkowej. Marynarka to kluczowy element eleganckiej garderoby i w dzisiejszym świecie możemy znaleźć wiele wariantów marynarek o takim współczesnej formie, o współczesnym kroju, dopasowując właśnie do swojej sylwetki. Ja wybrałam szarą marynarkę, widzieliście już ją w poprzednim odcinku w stylizacjach porównawczych i powiem Wam szczerze, że bardzo ona mi się spodobała, bardzo dobrze się w niej czuję, jest taka wygodna, luźna, po prostu mogę powiedzieć, że jest taka stworzona dla mnie. Myślę, że wiele z Was osób ma czasami tak, że coś założy na siebie i po prostu mówi, to jest moje. I, i ja miałam taką sytuację właśnie po założeniu tej marynarki na siebie. Choć pomimo, że lato mamy często bardzo ciepłe, to marynarka przyda się nam do pracy w sytuacjach, kiedy musimy mieć zakryte ramiona albo w, lub w sytuacji, kiedy mamy chłodne poranki, w sytuacjach, gdzie mamy klimatyzowane pomieszczenia. I warto pamiętać, żeby wybrać marynarkę z naturalnych tkanin, tak jak ta, którą ja mam na sobie, ona jest z wełny. I tutaj też nie bójcie się, dziewczyny, nosić wełnę latem, bo jest to zupełnie inna wełna niż tą, którą nosimy zimową porą. No i moja pierwsza odsłona, moja pierwsza propozycja jest taka bardzo klasyczna i to jest jedna z moich również ulubionych właśnie stylizacji, połączeń, czyli połączenie marynarki z, z białym t-shirtem i do tego dżinsy. To jest taki mój też łazik. No i tu dobrałam sandały z odkrytą piętą i do tego dałam również szoper. Myślę, że wiele osób lubi taki styl. Marynarka również jest świetną bazą w szafie, bardzo dobrze się łączy z innymi elementami garderoby. I tutaj druga moja propozycja to zestawienie z bermudami i do tego czarny top na cienkie ramionczka. Stylizacja bardziej taka na wieczór, ale w sytuacji, kiedy zmienimy buty, możemy również ją śmiało wy-, z-, wykorzystać do pracy.
Chcę wspomnieć, że klasyka to też taka ograniczona liczba kolorów, dzięki temu ta stylizacja jest taka bardziej spójna. Ja wykorzystałam w tej odsłonie dwa bazowe kolory, czarny i szary, i właśnie dzięki temu ta stylizacja jest taka elegancka. Dajcie znać, co myślicie o tej stylizacji. Nie ma nic bardziej ikonicznego niż mała czarna. To klasyka stylu, która nigdy nie wychodzi z mody. I również tą sukienkę warto mieć w swojej szafie, ponieważ ona raz, że jest uniwersalna, możemy ją wykorzystywać na wiele uroczystości, wiele okazji. Wszystko w zależności od tego, jaki mamy właśnie też między innymi dress code. Ale też przede wszystkim ta mała czarna posłuży nam na wiele lat, zwłaszcza kiedy ta mała czarna ma taki klasyczny krój. Tą, którą ja mam na sobie, no tak jak widzimy, ona nie jest aż taka klasyczna. I ta odsłona, którą przygotowałam dla Was, ona jest pod kątem takim wieczorowym, gdzieś możemy pójść na kolację, do teatru, do filharmonii, a może czasami nawet na randkę, jeżeli ktoś lubi zakładać czarny kolor. Ale do czego zmierzam i powrócę tutaj na chwilę do tej sukienki, ponieważ uważam, że jest ciekawa ze względu na swój krój. W tej odsłonie ja ją tutaj zebrałam paskiem w pasie, ale za chwilę Wam już tutaj rozepnę i zobaczycie, że ona zmienia zupełnie fason, a co za tym idzie, charakter swój. I taka jest właśnie pierwotna forma tej sukienki. Ona jest o linii A. Dołem jest rozszerzana i uważam, że również jest bardzo dobrym fasonem, ponieważ ukryje wiele niedoskonałości, zwłaszcza w sytuacji, jeśli ktoś mu zmaga się albo ma większy brzuszek, to ona będzie bardzo dobrze pasowała, albo ktoś mu na przykład twierdzi, że biodra ma szerokie, to też ona zakryje. Wszystko, wszystko zależy od tego, co uważamy w naszej sylwetce za mankament. Ta sukienka też na mnie zrobiła takie pozytywne wrażenie, bo po założeniu jej ja od razu stwierdziłam, że ona jest taka opływowa, delikatnie wręcz mogę powiedzieć, że ona wysmukla sylwetkę. No i tak jak powiedziałam wcześniej, stylizacja na wieczór. Ja tutaj dałam mały akcent koloru bordowego, taki dosyć kontrastowy. Dzięki temu ta stylizacja jest już bardziej taka podkręcona. Dajcie znać, co myślicie o tej odsłonie.
I tak jak wcześniej wspomniałam, dużym plusem tej sukienki jest to, że możemy ją wykorzystywać w wielu również sytuacjach. I ten fason, który ja mam na sobie, mogę ją spokojnie założyć tak, wiecie, na co dzień do śmigania, do pracy, na, na spacer, na zakupy. Powiem Wam szczerze, że w tej sukience również bardzo dobrze się czuję. I dużym plusem tej sukienki jest również to, że ona jest wykonana w osiemdziesięciu procentach z modalu, dwadzieścia procent poliestru, więc naprawdę nie jest źle, nie będzie ona tak się nam gniotła. No, w sytuacjach, kiedy mamy upały, no to wiadomo, czerń nie jest najlepszym wyborem. Ale nie zawsze mamy upały. No i to, co mi się podoba w tej sukience, to ma oczywiście kieszenie, które ja bardzo lubię. One dodają takiej swobody, takiej trochę nonszalancji. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście miłośniczkami czerni w porze letniej. Dzięki klasycznym elementom ubioru w swojej szafie tak naprawdę stworzy stylizacje zarówno eleganckie, jak i casualowe. One są tak naprawdę bazą do tworzenia kolejnych stylizacji i warto właśnie zainwestować właśnie te bazowe ubrania, bo one również posłużą nam na wiele ładnych lat. Dzięki temu właśnie też przyczynimy się trochę do ochrony środowiska, a uważam, że jest to ważnym czynnikiem. Dajcie znać w komentarzu, która oczywiście odsłona przypadła Wam najbardziej do gustu, którą przytulicie do swojej szafy. Jestem bardzo ciekawa i czy posiadacie właśnie takie te elementy klasyczne, czy lubicie klasykę? Również jestem bardzo ciekawa, z przyjemnością przeczytam Wasze komentarze, jak również na nie odpowiem, podyskutuję. Ja się z Wami żegnam i jak zawsze życzę stylowego tygodnia, pogody ducha, który rozpoczyna wakacje, to udanego urlopu. Buziaki!